Siema Anony. Chciałem od razu przed pastą podziękować wam za całą aktywność, jaką robicie pod tymi filmami. Mimo tego, że może nie jest to zbyt wiele jak na YouTube'a, to dla mnie jest to naprawdę dużo. Dziękuję wam wszystkim i zapraszam na kolejną pastoopowiastkę z życia. Nie sądziłem, że kiedykolwiek o tym opowiem, ale myślę, że może to dać trochę światła dziennego na pewną sprawę. Kiedy chodziłem jeszcze do gimbazy, w równoległej klasie był taki Marcin. Postrachem szkoły może nie był, bo był niezbyt sprytny, żeby trzepać szkołą, ale ze względu na jego wybuchowość i tężyznę fizyczną, chłopcy woleli mu nie wchodzić w drogę. Tak też czyniłem i ja, tym bardziej, że byłem już wtedy prawie w pełni wyewoluowaną spierdoliną. Kiedyś jednak sprawy potoczyły się inaczej. Jak na spierdolinę miałem dosyć dobre kontakty z dziewczynami, ale chodzi mi bardziej o to, że byłem ich męską koleżanką niż kandydatem na partnera. Często więc szwendałem się z taką Karoliną i Iwoną po osiedlu, będąc tym, czego potrzebują od faceta, czyli słuchaczem ich nieustannego pierdolenia. W sumie to Karolina mi się nawet podobała i chyba tylko dlatego to robiłem, zamiast siedzieć w swojej cieplutkiej piwnicy. Wtedy akurat siedzieliśmy na osiedlowych ławkach, a że było to po deszczu, to Iwona spytała się, czy może mi usiąść na kolanach, bo nie chce mieć mokrych spodni. Zgodziłem się w swojej anońskiej rycerskości, poza tym lożka na kolanach to zawsze profit. Nawet mimo tego, że akurat Iwona nie za bardzo mnie pociągała. Na drugi dzień w szkole podbija do mnie wkurwiony Marcin i mówi, że idziemy się napierdalać. Nie wiedziałem, o co chodzi, ale wiedziałem za to, że nie chcę dostać po pysku. Więc stałem tak sobie cichutko, dostając kolejne lepę na twarz i informację, że po szkole widzimy się na boisku. Po krótkim streszczeniu wydarzeń od kolegów okazało się, że Iwonę siedzącą mi na kolanach widział Łukasz. Iwona jest dziewczyną Marcina, o czym nie miałem zielonego pojęcia. A że Łukasz jest gumowym uchem i chciał się Marcinowi przypodobać, to poleciał do niego i powiedział mu, co widział. Na szczęście od wpierdolu uratowała mnie sama Iwona. Bo powiedziała Marcinowi, że tam do niczego nie doszło i że jeżeli mnie pobije, to z nimi koniec. Marcin był więc w lekkiej kropce, ale nie zamierzał zostawić tak tego dyshonoru. Co ciekawe, okazał się tym razem całkiem niegłupi, bo po szkole i tak do mnie przyszedł i spytał się, kiedy będziemy się bić i że mam wybrać czas i miejsce. Jego chytry plan zakładał, że jeżeli to ja ustalę warunki tego nierównego pojedynku, to będzie mógł powiedzieć Iwonie, że to jednak ja chciałem się bić, a nie on. Na szczęście go przejrzałem i powiedziałem, żeby mi dał czas na odpowiedź do wieczora. Tyle też zajęło mi rozpracowanie, jak go przechytrzyć. Ale w końcu opracowałem plan kurwa doskonały. Napisałem mu krótkiego es em es a. O siedemnastej na Orliku. Wszystko poszło zgodnie z moim planem, bo Marcin o siedemnastej pojawił się na boisku. A ja nie.
Oczywiście na drugi dzień zostałem okrzyknięty pizdą, przegrywem, a Marcin chodził z wkurwem, który miał mu rozsadzić żyły na skroni. Ale nie podszedł do mnie nawet o krok, ze względu na groźby Iwony. Ale to była tylko pierwsza część planu, bo tak jak myślałem, Marcin tego samego dnia znów o siedemnastej czekał na boisku. W swoich przemyśleniach dnia poprzedniego odkryłem, że Marcin jest osobą bardzo honorową, ale tępą. Dlatego wysłałem mu samą godzinę z miejscem, nie podając daty. Widziałem, że po pierwszym dniu uzna, że jak nie o ten dzień chodziło, to przyjdzie w następny. Ta pętla trwałaby pewnie dłużej niż dwa tygodnie, ale w tym czasie śmiechy z mojego wydygania się walką przemieniły się już w śmiechy z Marcina wyczekującego na mnie na boisku. I ten w końcu się poddał. Jednak ten dwutygodniowy wkurw i poczucie przegranej mocno odcisnęły się na jego psychice. Po tylu latach myślałem, że już o nim nie usłyszę. A tu nagle dowiaduję się, że jebie z niego cały internet. Pewnie nawet nie podejrzewacie, że ta sytuacja jest kropka w kropkę podobna do tej historii sprzed lat. I coś musiało w nim po prostu pęknąć i przypomnieć tą traumę, z powodu której podobno się leczył. Marcin, kurwa, odpuść. Stanowski, tak jak ja kiedyś, na pewno nie przyjdzie pod ten stadion.